Cześć! Dziś witam Was <laughs> w kolejnym filmie. To jest, zdaje się, ostatni film tego roku. No ale do rzeczy. E, imprezowe pizzerki, pizza z grzybami, które zostały Wam po świętach. I tu możecie zobaczyć maślaki z podgrzybkami, które były mrożone i które rozmrażają się na patelni. Obok suszone podgrzybki, które zagotowałam i cebulka, którą dodam, żeby dodała smaku grzybom, jak już się usmażą. I jak widzicie, chleb pokazałam Wam nie bez powodu, ponieważ to jest dokładnie to samo ciasto, które używamy na pizzę czy na chleb. Ciasto drożdżowe. Stwierdziłam, że zrobimy kilka małych, bo na imprezie lepiej sprawdzą się takie bułeczki, które można wziąć w rękę. Tutaj jest masa grzybowa, wcześniej zrobiona, jak widzieliście, w garnku i na patelni. Ja wszystko wrzuciłam w miskę i zmiksowałam. Na górę rzuciłam ser mozzarella. Tu możecie zobaczyć, jak bułeczki się zapiekają. Dokładny przepis zapiszę Wam pod filmem, ale myślę, że jest to nic szczególnego. I oczywiście pamiętajcie, przyprawy do smaku. Tak prezentuje się efekt końcowy, a z reszty grzybów, ponieważ wyszło ich mi bardzo dużo, zrobiłam zupę. Tutaj jest też wywar, który pozostał mi po grzybach, które zagotowałam w garnuszku, a były to podgrzybki. No i wywar na suszu, który prezentowałam Wam ostatnio. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Dziękuję za wszystkie łapki w górę i zachęcam do oglądania dalszych filmów, no i pozostawiania mi tych łapek. Z mojej strony to wszystko. W nowym roku życzę Wam wszystkiego dobrego i myślę, że noworoczny film pojawi się już wkrótce. Ja w tej chwili jestem na wyjeździe, więc liczę na to, że <laughs> nagram z niego przynajmniej jednego vloga. Życzę Wam wszystkiego dobrego, chrapiący Rubens pod stołem również. Trzymajcie się, do zobaczenia w nowym roku. Cześć!